Ileż to razy słyszymy od znajomych, sąsiadów czy współpracowników: zacząłem, zaczęłam biegać. Dla zdrowia, dla przyjemności czy dla figury. Nie ma znaczenia. Mamy wreszcie społeczeństwo, które jak inne nacje chce się ruszać i należy się cieszyć, że nikogo nie trzeba już przekonywać, że ruch to zdrowie.
W biegu na orientację chodzi o to, żeby jak najszybciej pokonać trasę wyznaczoną na mapie przez punkty kontrolne. I właściwie czas decyduje pokonania całej trasy o tym, czy ktoś wygrał, zajął drugie miejsce, trzecie, czy po prostu zajął dalsze miejsca. Jeśli jakiś zawodnik któregoś z punktów kontrolnych nie potwierdzi, czy nie będzie na nim, niestety jest dyskwalifikacja.
Jednak coraz częściej samo bieganie nie jest już wystarczającym wyzwaniem i dlatego wielu z nas musi zaliczyć maraton, triatlon, bieg górski czy też inne katorżnicze zawody. A dlaczego by nie bieg na orientację?
Bieg na orientację, no ja tak myślę, że przyciągnie coraz większe ilości ludzi, dzieci, no wszystkich, wszystkich, tak, od małych do starszych. I myślę, że to jest właśnie taki sport prorodzinny i gdzie może każdy sobie poradzić. Jedni biegają szybciej, drudzy wolniej, ale najważniejsze w biegach na orientację jest to, że cała przyjemność jest w tym, że nie tylko bieg, ale i myślenie.
Biegi na orientację są, każda trasa jest zawsze inna i są różne zawsze historie, zawsze jest co opowiadać i to jest chyba to, co nas tutaj gromadzi i to jest jednak to coś.
W Skandynawii biegi na orientację to wręcz dyscyplina narodowa, a dzieci uczą się biegania z mapą po lesie już w szkole podstawowej. Największe zawody w biegach na orientację w Szwecji i Finlandii rokrocznie gromadzą na starcie ponad 20 tysięcy biegaczy. W Polsce jest ponad 2000 licencjonowanych zawodników, ale w zawodach bierze udział również sporo amatorów i, co najważniejsze, młodych sympatyków orientacji sportowej.
Bieganie na orientację dokłada nam do tej przyjemności biegania jeszcze w bardzo fajny sposób logicznego myślenia, a atmosfera biegu jest absolutnie niepowtarzalna. Biegamy po lesie, za każdym razem inna trasa. Nigdy nie patrzę na mojego kolegę, którędy biegnie, mimo że biegnie na tej samej trasie co ja. Ja mam jeden wariant, on ma drugi wariant i każdy z nas biegnie swoim tempem. Ta różnorodność wyboru wariantów tras powoduje, że każda trasa, każde miejsce rozgrywania zawodów jest zupełnie inne. To jest coś absolutnie niepowtarzalnego, co się nie zdarza na biegach ulicznych, a tym bardziej na biegach na stadionie.
Od 14 do 16 sierpnia w okolicach Kwidzyna na Pomorzu rozegrane zostały jedne z najstarszych międzynarodowych zawodów w biegach na orientację w Polsce. 33. Grand Prix Polonia. Zawody w biegach na orientację, w przeciwieństwie do wielu masowych biegów ulicznych, gromadzą na starcie całe rodziny, a zawodnicy startują w kategoriach wiekowych od 10 lat aż po kategorię K i M80+, czyli ponad 80-latkowie. Oczywiście długości tras i skala ich trudności uzależniona jest od wieku i doświadczenia zawodników.
Na każdej takiej imprezie są jakby budowane trzy rodzaje tras. Jeden rodzaj tras to są trasy typowo sportowe. Najmłodsza kategoria wiekowa to jest K i K, czyli kobiety, M mężczyźni 10, czyli zawodnicy do 10 lat. Mają dużo prostsze trasy, ale są trasy zbudowane w taki sposób, żeby uczyli się krok po kroku tego myślenia. Druga grupa tras to są trasy wstążeczkowane. My nazywamy to N-kami. I na trasach wstążeczkowanych zawodnicy najczęściej młodzi mają trasy wyznaczone w podobny sposób do tych kategorii dziesięcioletnich, natomiast dodatkowo w lesie wiszą jeszcze wstążeczki. Przy czym te wstążeczki nie wiszą po najkrótszej trasie. I jeżeli zawodnik już zaczyna czytać mapę, to widzi skróty, jakie może porobić. I trzecia grupa tras to są kategorie rodzinne, gdzie rodzice z dziećmi często wychodzą za rączkę do lasu. Chodzi o to zabawę, o przyjemność, po prostu o to, żeby dzieci generalnie nie mają przed sobą żadnych ograniczeń. Aż do momentu, kiedy nie ograniczą ich dorośli. Jeżeli rodzic nie zdąży temu dziecku wytłumaczyć, że mu się nie uda, że nie da rady pokonać tej trasy, to dla dziecka jest to wyjątkowo prosta sprawa.
Z wyjątkiem sprinterskich biegów na orientację, które najczęściej rozgrywane są w terenie miejskim, zawodnicy mają do pokonania trasy leśne. Ich przebiegnięcie na poziomie zawodowym wymaga doskonałego przygotowania kondycyjnego oraz niezwykle szybkiej nawigacji w terenie. Dlatego też wielu zawodników startujących w płaskich biegach ulicznych szybko nabiera uznania dla orientalistów non-stop biegających interwałem z mnóstwem wysokich podbiegów i rywalizujących tak naprawdę z własnymi słabościami.
Wczoraj biegaliśmy w Sadlinkach na trasach z bardzo fajną, bardzo ciekawą mikrorzeźbą. Zawodnicy musieli włożyć dużo więcej pracy takiej umysłowej w bieganie, dlatego że trzeba było bardzo mocno kontrolować teren, w którym się biegnie. Dzisiaj mają bardzo kondycyjną taką trasę, są bardzo duże przewyższenia, duże górki. To powoduje, że trzeba Jakby dodatkową pracę wykonać w analizę przebiegów pomiędzy punktami. Czy bardziej mi się opłaca biec na kreskę, ale góra, dół, góra, dół, góra, dół, czy też bardziej mi się opłaca dołożyć troszeczkę trasy i obiec jakąś górkę, dlatego że tych warstwic jest tutaj dosyć, dosyć dużo. To naprawdę dużo zdrowia kosztuje zawodników i dzisiaj obserwuję, jak na mecie padają po prostu na ziemię i naprawdę trudno im na początku złapać oddech.
Jest to też nie tylko rywalizacja między zawodnikami, ale walka samego z sobą, z tą pogodą, tak, z mapą, z trasą. Każdy ma swój własny cel. Jedni ci, co walczą o pierwszą trójkę, tak, to oni mają inną motywację, inne aspiracje, a ktoś ma tylko ambicję taką, żeby pokonać całą trasę i to jest dla niego cel.
Czy to jest sport tylko dla zawodników, tylko ciężka rywalizacja? Czy można to traktować jako prorodzinne spędzanie czasu? Bo jak widziałem, na starcie niektórzy łapią mapę i biegną ile sił w nogach, a niektórzy biorą dzieciaka za rękę i spacerkiem idą do lasu.
Tu jest właśnie piękno tego sportu. Tak jak mamy na przykład, nie wiem, bieg na przykład na 100 metrów na bieżni. Startuje 8 ludzi i praktycznie nikt, ktoś, kto na 100 metrów biega, nie wiem, 25 sekund, nie ma prawa tam się w ogóle pojawić. Natomiast no las, jak to las, no jest dosyć duży i te 400-500 osób się bez problemu zmieści. Mogą być to osoby i początkujące, i doświadczone. Nie ma kibiców, to też nie ma takiej presji na zawodników, że ach, muszę być pierwszy, muszę być tutaj szybko pobiec.
Mimo iż w kategoriach juniorskich młodzi polscy biegacze na orientację wywalczyli już sporo medali na najważniejszych imprezach z tytułami indywidualnych i sztafetowych Mistrzostw Świata włącznie, to sukcesy w kategoriach seniorskich są wciąż dopiero przed nami.
A jak pan w takim razie ocenia tutaj te nasze regiony, trasy, które są przygotowane tu w Kwidzynie?
Uważam, że są bardzo fajne. Wie pan, nie są trudne, bo teren macie tu taki łagodny, bym powiedział. Nie ma skał, nie ma kamieni, forma jest łagodna, także i bogata rzeźba. No pięknie się biega. Wie pan, pięknie się biega tu u was.
Is this your first time in Poland?
Yeah, it's our first time in Poland, and it's been so far very interesting, and because in Finland we have most, or in the part of Finland we live, we have its terrain is very rocky and with cliffs and stones, but here it's not. It's totally different.
Czy do takiego biegania po lesie, biegu przełajowego, gdzie trzeba czytać mapę, trzeba mieć jakieś specjalne predyspozycje, czy to może robić każdy?
Myślę, że u nas nie tylko jest szybkość biegania ważna, ale również właśnie szybkość czytania i żeby nogi nadążały z mózgiem razem, żeby była ta współpraca czytania mapy z szybkim bieganiem. I to jest bardzo istotne.
Najważniejsze w biegach na orientację jest to, że cała przyjemność jest tym, że nie tylko bieg, ale i myślenie, że podążanie do tych punktów kontrolnych, które trzeba odnaleźć, to jest najciekawsza rzecz w tym, że musimy sami wybrać drogę do tych punktów i nie, większość, znaczy prawie że wszyscy, mam nadzieję, właśnie nie pamiętają, nie, znaczy nie myślą o bieganiu, o tym fizycznym zmęczeniu, ale właśnie o tym, jak znaleźć punkt kontrolny. I jak przybiegają na metę, to dopiero o, jestem zmęczony, ale zadowolony, że wszystkie punkty znalazłam, że jak najmniej na przykład błędów zrobiłem, zrobiłam. Także myślę, że to jest ta ciekawość.
W 2016 roku w Polsce będziemy mogli gościć całą światową czołówkę biegaczy i najlepszych juniorów w Europie. Wszystko za sprawą organizowanego na przełomie kwietnia i maja we Wrocławiu zawodowego Pucharu Świata i lipcowym Mistrzostwom Europy w Jarosławiu na Podkarpaciu.
Zauważyliśmy na trasie, że są nie tylko Polacy, czyli jest to impreza rangi, można powiedzieć, międzynarodowej, a jak wiemy, w tym czasie odbywają się różne inne biegi za granicami. Czemu ludzie wybierają Kwidzyn? Co tu jest takiego wyjątkowego?
O to chyba trzeba by było zapytać uczestników. Mam nadzieję, że zapytacie Państwo, bo dla mnie też to jest bardzo ciekawa informacja, dlaczego przyjechali do Kwidzyna, mimo że na Węgrzech odbywa się pięciodniowa impreza Hungaria Cup, na Litwie odbywają się duże zawody międzynarodowe, w Szwecji odbywają się duże zawody międzynarodowe, a mimo to ponad 230 osób, przepraszam, ponad 430 osób przyjechało do Kwidzyna i walczy tutaj. Rzeczywiście mamy zawodników z 9 krajów, oprócz Polski są zawodnicy z Finlandii, z Litwy, Białorusi, Rosji, Ukrainy, Szwajcarii, Czech i Niemiec. Więc jest dość duża ekipa taka międzynarodowa. Natomiast ja myślę tak, że jeżeli się przyłoży organizator i chce zrobić dobrą imprezę, zrobi dobrą promocję tej imprezy, to jest grupa ludzi, która chce przyjechać, pobiegać, ale w międzyczasie zobaczyć też coś innego, zobaczyć nowe miejsce, zobaczyć coś ciekawego, co jest już po etapach. To jest taki element turystyczny. Polska wciąż jest fantastycznym krajem, ale wciąż jeszcze dla wielu nieodkrytym takim. I przyjeżdżają to odkrywać. Wykorzystujemy to i mam nadzieję, że inni koledzy zrobią to samo jeszcze w większym stopniu.
Dlaczego Kwidzyn? Wiemy, że teraz w tym czasie odbywają się renomowane wyścigi, a tylu ludzi wybrało jednak przyjazd do Kwidzyna. Co tu jest takiego niesamowitego?
Ja myślę, że no w ogóle wielodniówki tak przyciągają i zwłaszcza wakacje. I no też gdzie by nie było to Grand Prix Polonia, to by też pewnie, no ale myślę, że reklama i tu dobry organizator sprawił, że jest tak wielu ludzi spoza granic Polski. Także to jest super.
A jakby pan mógł zachęcić tych, którzy jeszcze nie biegają, może siedzą, obserwują z kanapy, a powinni wstać z niej i ruszyć się, tak?
To jest trudno, ja panu powiem, bo po znajomych, ja zresztą propaguję ten sport u siebie. Jeżeli ktoś nie ma chęci do ruchu, to go nie zmusi pan niczym, ani nie zachęci. To musi być taki wewnętrzny raczej chęć. No. Ja uważam, że jeśli ktoś by chciał zacząć od spacerowych tras, powoli i tak coraz bardziej, prawda, takich tych, no i w ogóle, wie pan, niech się rusza obojętnie w czym.
Trzeba spróbować. Warto spróbować. Ja też właściwie na próbę zacząłem. Pierwszy raz pojechałem, tak mi się to spodobało, że 32 lata biegam w tej chwili.
Zanim jednak zaczniemy rywalizować o medale Pucharu Świata czy Mistrzostw Europy, warto poszukać w najbliższej okolicy lokalnych zawodów organizowanych w każdym tygodniu przez kilkadziesiąt klubów specjalizujących się w biegach na orientację i ruszyć się z mapą do lasu, aby poczuć tę niepowtarzalność lasu, w którym biegamy, trasy biegu i wyzwania, jakie przed nami stawiają.
Możemy wszyscy tą dyscyplinę uprawiać sportu, te biegi na orientację, bez względu na nasze możliwości. Każdy dostosowuje swoje biegi, swoje możliwości do własnych warunków fizycznych, natomiast wszyscy mamy z tego satysfakcję, jak ją uprawiamy, tą dyscyplinę, bo tutaj nie chodzi o to, kto zwycięży, kto jest pierwszy, kto jest najlepszy. Na pewno dla tych wyczynowych zawodników to jest istotne, ale dla nas, dla ogółu społeczeństwa to jest ważne, żeby uczestniczyć w tym wszystkim.